Oh, is it what do you see as you twist the ties beneath our feet? What do you see?
Ze stanowiska komentatorskiego witają Stanisław Pokorny.
I Jacek Placek.
Dzisiejszy wyścig transmitować będziemy z Szanghaj w Chinach, a dokładniej z obiektu Shanghai International Circuit.
Przed nami drugi z 20 wyścigów w tym sezonie. No i jeżeli chodzi o ten tor, mamy 8 zakrętów, 4 okrążenia przed nami, a w zeszłym roku Vettel zdobył pole position, no i także wygrał również w tym roku z pierwszego miejsca, wystartuje kierowca Ferrari. Ciekawe, czy po raz kolejny uda mu się wygrać, czy utrzyma prowadzenie w klasyfikacji generalnej.
No zobaczymy, ale przed nami lista startowa tego wyścigu. Vettel, Hamilton, Hülkenberg, Ricciardo, Kwiat, Vandoorne, Stroll, Ericsson, Perez i Grosjean.
Ponownie w pierwszym rzędzie Vettel i Hamilton, no i także w ostatnim rzędzie znowu Perez i Grosjean.
No i oczywiście klasyfikacja generalna: Vettel, Hamilton, Ricciardo, Stroll, Hülkenberg, Vandoorne, Kwiat, Ericsson, Grosjean i Perez.
Vettel ma szansę na utrzymanie prowadzenia w klasyfikacji generalnej, ale po pierwszym wyścigu różnice są minimalne, więc wszystko może się zdarzyć.
Oczywiście rzut kamery na naszą załogę LEGO F1.
Wszyscy już są gotowi i zapalają się już pierwsze czerwone światła.
Wszystkie 5 świateł. I jedziemy! Rozpoczynamy Grand Prix Chin. No a tutaj Vettel wspaniale utrzymał swoją pierwszą pozycję w tym wyścigu.
A i Ricciardo w poślizg wpadł, no i spada. Chyba szóste miejsce.
Prawdopodobnie tak. Zobaczmy powtórkę. Wspaniale Vettel, jak widzimy tutaj, utrzymał prowadzenie w tym wyścigu.
Hamilton i Hülkenberg też bez zmian. Nie było, nie ma mowy o kontakcie z Kwiatem, no i Ricciardo tak, jedzie szósty.
No a Ricciardo wpadł w poślizg.
Vettel jak zwykle spokojnie sobie jedzie.
No zobaczymy, czy ktoś go zaatakuje.
No a tutaj mamy małą batalię pomiędzy Vandoornem a Ricciardo.
Jedzie Vandoorne na razie szybciej. Oj, poślizg, drobny poślizg, to chyba będzie go kosztowało miejsce. No i jest piąty Daniel Ricciardo.
Widzimy powtórkę. Vandoorne wpadł w lekki poślizg.
A tutaj Lance Stroll chyba wycofuje się z wyścigu, jakieś problemy techniczne, więc kierowca Williamsa tego wyścigu nie ukończył.
No a Vettel wygrywa Grand Prix Chin.
Ponownie 20 punktów dla kierowcy Ferrari. Pierwsze miejsce, no a drugi był Hamilton, a na miejscu trzecim Nico Hülkenberg, więc będzie chyba awans kierowcy Renault.
Tak jak przeczuwałem, Hülkenberg utrzymał swoją trzecią pozycję z kwalifikacji, a tutaj pełne wyniki: Vettel, Hamilton, Hülkenberg, Kwiat, Ricciardo, Vandoorne, Ericsson, Perez, Grosjean i Stroll jako jedyny wyścigu nie ukończył. No i oczywiście klasyfikacja generalna: Vettel, Hamilton, Ricciardo, Hülkenberg, Kwiat, Stroll, Vandoorne, Ericsson, Grosjean i Perez.
Zrobiły nam się tutaj pewne remisy, Hülkenberg jednak wciąż za Ricciardo, no a Kwiat przeskoczył Strolla. No i tutaj nasza pierwsza trójka tego wyścigu, właśnie tak Grand Prix Chin dobiega końca, a żegnamy się z wami i Jacek Placek, do usłyszenia.
Stanisław Pokorny.
Oh, is it what do you see as you twist the ties beneath my feet? What do you see?